No.
To.
Dzień dobry, kochani. Kolejny odcinek Indiana Jonesa, tak? Lego Indiana Jonesa. Teraz no, będziemy przechodzili piąty part, bo czwarty przechodziliśmy, nie, Ober?
Ej! No to...
Tak, było, na pewno było, nie? Pamiętasz? No, dobrze, Ober, dzięki. To piąte, czekaj. Ty, jak to się robi? Dobra, piąte.
Ej, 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 nie, nie!
Tak, tak.
Nie! Nie!
Dlaczego? No co ty zrobiłeś? No i weszłeś w inną mapę, Ober.
No bo nie!
Because?
Nie!
Ober.
Patrz.
No, tu.
Czemu jestem tym frajerem? No to czemu to, bo patrz, to jest połączone z tym, nie?
No bo ja cię tak zamieniłem. No.
Jest spoko, a to nie jest połączone z tym, no i co?
No bo tu już nie lecieliśmy, tu są połączone dlatego, bo tu się leciało. A tu chodziłeś.
Dlaczego?
A nie wiem, zapytaj się twórców, idziemy...
Fajną mam lupę.
No nie ruchasz, nie ruch.
Fajną mam lupę, nie? Ej.
Fuck yeah. <laughs> Dobrze, także moi kochani, przede wszystkim chcieliśmy tu... Przestań smarkać. Chcieliśmy podziękować, tak, Ober, za co?
Nie pamiętam już.
No Ober, ale takie duże wydarzenie.
No ale na serio zapomniałem o co.
Naprawdę?
No naprawdę, nie wiem, o co ci chodzi.
Naprawdę? No pół tysiąca widzów.
No i co z tego?
No nie cieszysz się?
Ja mam 14.
No on ma 14 widzów, subskrybujcie Obera, on się cieszy. No ale kurde, pół tysiąca, zobacz jak to brzmi. Kiedyś to, no tam kiedyś było 100, potem 200, potem 300, 400, przyszedł Ober 500, pół tysiąca.
Jasne. No to dzięki mnie oczywiście.
Właśnie tak fajnie brzmi, bo nie mówimy 500, tylko pół tysiąca.
Nie, bo było około 153 doby i 500.
No mniej więcej tak było. Ty zobacz, jaka jesteś mocarna kobieta.
Why?
No bardzo jesteś. No i zaś te przecinki denerwują mnie, Ober. A ciebie?
Fly with the wind.
Przestań śpiewać. Dobra, ty kim ja jestem?
Zamień się.
Jestem kobietą.
Zamień się.
Lubisz być kobietą?
Zamień się.
Lubisz być kobietą?
Mówię ci, zamień się.
A lubisz być kobietą?
Zamień się.
No to czekaj. Ty czekaj, a wtedy, bo ja chodzę.
Ty.
Ty czemu to się tak... Dobra, teraz jestem. No i kliknij F1. Przestań śpiewać. Ober!
No nic nie kliknąłem, ty kliknąłem.
To nie klikaj. Chodź tu. Idziemy bić tego gościa.
Rozwalę to, patrz. Biję reaktor atomowy.
Czas, pięknie. Co go bijesz? To nie jest reaktor atomowy, Ober.
Reaktor atomowy biję.
Dlaczego?
Jest, ty się nie znasz.
Ale Ober, ja ci mówię, że to nie jest. Chodź tu skocz.
Ty się nie znasz.
Skocz tu. Na tamto małe.
Łe.
No Ober, proszę cię.
Ja chcę sobie coś wziąć.
Obciu, proszę cię.
Ja biorę skrzyneczkę.
You stupid woman.
No to, ej, a wiem co masz zrobić.
No. Nie.
Ja wezmę sobie skrzyneczkę, nie?
Co miasz? No ja też mam, na dół tam masz, patrz, Ober.
Skrzyneczkę sobie biorę. I masz mnie podnieść.
Nie. Jak ty pieprzysz głupoty, tu trzeba dać.
Aha, no to cicho być. Cicho tam.
No cicho, cicho, no. Połóż, czekaj, jak to się kładzie? Dwa? Dwa, dobra. Dobra, już.
Denerwujesz mnie.
Tak?
Nie.
<laughs> No to... I teraz musimy tam iść. Ale nie, najpierw wiesz co zrobisz.
Ja chcę.
No, Ober.
Będę kierował koparą.
To nie jest koparka!
Koparka, ty się nie znasz.
Ober T musisz kliknąć. No, a to nie jest kopara.
Ja, kopara. No to dźwigus.
No to dźwigus jest, no. Dawaj, no <laughs> Ober wziął i wyskoczył.
Ej, no nie tak.
Ober.
Szybko do kopary.
No nie jest koparka!
Wow, jakie super.
Ober. Pięknie.
Ja złapałem to.
I co teraz? Aha, teraz to tam musisz dać z drugiej strony, no. Nie, czekaj, nie dawaj. No, dawaj teraz.
Widzisz ten bajer?
Nie.
I teraz możesz wysiąść.
Wysiadamy.
Idziesz tędy. Widzisz? Wszystko obczailiśmy.
Ale poczekaj, bo jeszcze tutaj muszę zebrać te niektóre przedmioty.
To idź, zbieraj, a ja zbieram z góry.
Poczekaj, bo tu coś mam.
Tak? Co masz?
No, stój tam. O, pistolety.
Pistolet maszynowy, no, fajny.
A weź sobie shotguna.
Ja go zajdę od tyłu, patrz. Chłop! Trzask go! No i dostałem od ciebie, no dzięki, obciu. Ja biorę... O, mój tata przyszedł. Ja biorę shotguna. No przestań do mnie jeszcze. Ty, patrz, jak on fajnie biega. Tum, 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 tum.
Tum, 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 tum.
Czum, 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 tum.
Dobra, nie ośmieszaj się.
Ale to ty się ośmieszasz.
Ja? Kiedy?
No. A co ja może? Weź, ja biorę łopatę, ty bierzesz tego.
No ty zacząłeś śpiewać.
Ty bierzesz klucza.
Ja chcę łopatę, Bob, kopownicz.
Nie <laughs> Ja się ośmieszam, tak? Podnoś tamto. No podnoś tamto.
To jest kluczyk, a nie łopata.
No i co z tego?
Ja chciałem łopatę.
No trudno, rozwal go. Rozwal to.
Ja ci dam zaraz trudno.
Dobra, patrz, pistolet maszynowy.
Kopaj to. Kopaj, tam było do kopania. Wstecz.
Dobrze, ja będę kopał. Gdzie?
Tutaj było gdzieś.
Tam jesteś pewny?
Kurde, nie.
No.
Nie, poczekaj.
<laughs> Ober, zdecyduj się.
Chyba nie.
Kopiesz czy nie?
No nie, chyba nie ma tutaj nic.
No, Ober. Dlaczego ty musisz być taki niezdecydowany?
O, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj jest.
Obciu, ja cię proszę.
Tutaj jest, widzisz, patrz.
Ty, tam jest puszka. Trzeba zrobić, patrz. Tu trzeba, musimy te tory naprawić, chodź tu, widzisz?
Idziemy tutaj. Sam się napraw.
No ale musimy je naprawić, Ober, nie ma bata. Ty, Ober, tu są jacyś źli ludzie, chodź mi pomóż.
Ale patrz, to tutaj jest.
Chodź mi pomóż.
To ty mi chodź pomóż, bo mnie biją.
No ale to ty mi... No mnie też właśnie, tu jest druga łopata, jak chciałbyś.
No i zabili mnie.
No, czekaj, bo mnie też. Jeśli ci to pomoże, to... Czekaj, kurde, no a mnie pomogło, bo mnie zabili.
Nie, mi to nie pomogło. No i bardzo dobrze.
Nie bardzo dobrze.
No i teraz przyszedł do mnie, frajer.
No i bardzo dobrze.
Ja to naprawiam.
No a ja kopię. Kopię, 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 je.
Kopiesz.
Kopię? Co kopię?
Kopiesz.
No weź, cały ekran mi zasłoniłeś.
Ja?
No. Calutki tam jest. No co ty robisz? Coś ty zrobił?
Nie wiem.
Coś ty najlepszego zrobił?
Popchałem wózeczek.
Popchałeś wózek? A wolno tak pchać bez pozwolenia?
Ale ja go nie pcham w ten sposób.
No pchałeś go, patrz. Nie pchasz, <laughs> ja go nie pcham w ten sposób. Weź to napraw. Dobra, ja weź to, zanieś to.
Bo budowniczy.
Co tam trzeba zrobić? Idź, no to naprawisz to w końcu?
Muszę to naprawić. No naprawiłem, ale to się znowu zepsuło.
No. Znowu się zepsuło. No ciekawe.
No ciekawe, no popatrz zaraz. Naprawię to? Naprawiłem, na twoich oczach. A zaraz się znowu, no podkocz. A zaraz się znowu zepsuje, patrz.
Tak?
No popatrz, proszę cię bardzo.
No proszę bardzo, ale aż specjalnie. No dobra. Nie, no a ośmieszasz się, Ober.
No sam się ośmieszysz.
Ty się ośmieszasz.
No cicho tam.
To chyba nie. Czemu ja mam łopatę?
Zgasiłem cię.
Nie zgasiłeś mnie.
<laughs> Zamknij.
Nie. Zamknij. <laughs> No, kiedy wredny się zrobiłeś ostatnio. Ej, słyszeliście, jaki mądry? Zamknij pysk, no mnie takie rzeczy mówisz? <laughs> Tak powiedziałeś, weź mnie osłaniaj.
Nie powiedziałem zamknij pysk. No ja jestem beczką.
Ja jestem tylko beczką.
<laughs> Niewinną beczką.
No chodź tu niewinną beczuśką. Czemu jesteś białą beczką, a nie czarną beczką?
No co mnie popychasz?
O?
Chodź tu, pomożesz mi trochę. No, bo to nie... Nie jesteś beczką?
Już nie.
Nie?
Przestałem być beczką.
Ty, ja wiem, co ja muszę zrobić. Czekaj, ja muszę tam skoczyć. Ober, to czekaj, będziesz pchał.
Stań się beczką.
Będziesz pchał.
Bądź beczką.
Bądź... <laughs> Przestań. Bądź beczką ci padła i się cieszy. Cieszysz się?
No.
Z czego?
Że jesteś beczką.
Że jestem beczką, nie? No i spadłem. No ja...
Bo jesteś beczką.
Nie jestem beczką. Co ty masz z tą beczką?
Beczki nie skaczą. Beczki nie skaczą.
Skaczą. No i... A, w dupie to mam.
Tylko beczki skaczą.
Idź tam. Nie, tylko kobiety skaczą w tej grze. Dawaj, idź tędy.
Ej, tutaj coś jest. Jakiś zegar albo coś.
Podskocz, podskocz, podskocz.
Zegar! Skaczę.
No i dawaj. I tędy, i daj na tą platformę.
Skoczyłem. I to tam.
Nie doskoczysz, chodź tu.
No przecież skaczę nad tym.
Proszę cię. Chodź tu.
Dynks.
A masz łopatę?
Dynks nie mam.
No i wiedziałem, że tak będzie.
A po co mi? Aha.
Musisz iść po łopatę. To nie ma tutaj łopaty.
Cześć.
Musisz mnie zabić.
Nie, tam by była łopata przecież.
To chodź tam. Kurde, co się z tym stało? O, ty nawet są trzy, ale jazda. Bierz. Dawaj. Ty, ale...
Ale lodży.
Mi... No bo... Czekaj, stop.
Dobra,
Już nie. <laughs> Widzisz. No, stop.
dobra, już nie.
I już dobrze. Dawaj. Jedziesz, mali...
No to.
Kyrie eleison, ober. Nie ośmieszaj nas tak bardzo.
No bo ona mi jakoś, kurde, ja idę i ona... A, dobra to.
Ober, co przewidujesz na 500 widzów?
Ej no, spóźnia.
Co spóźnia?
No bo biegam, przestaję biegać, a ona dalej biega.
Cholera. Podskocz tu i doskoczysz tam.
No nie, wiesz, musisz mnie tam przepchnąć.
Doskoczysz. No jak mam cię przepchnąć, jakie są zepsute tory? Tam masz... No i teraz musisz zbudować, nie? Patrz, budujesz. Taki bajera budujesz. Wiesz, co zrobił?
O!
Wiesz co? Nie miałem takiego... No i ale to jak teraz? To...
Tam były tory chyba, nie?
Gdzie? No nie, bo ja je tam właśnie przyniosłem już.
No, zbudowałem jako budowniczy.
No ale ja je już zabrałem i przyniosłem.
No to gdzieś indziej muszą być tory jeszcze.
To chodź. A.
Mówiłem ci chyba, nie?
<laughs> Być może, oberze.
Jestem mądry.
I mądry. Mądry jesteś, mądry. No budujesz te tory.
Modrzew.
<laughs> Jesteś mądry modrzew z ciebie, ober.
On tu mam kolejną łopatę, ale kurde, co to ma być?
Ty czemu on jakoś tak dziwnie mi się chodzi? Chodź.
No właśnie mi też.
No idź po to, idź szybko. Idziemy, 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 idziemy. Patrz, widzisz?
Jestem szybszy.
Nie, no bo ja noszę tory.
No i to mnie to.
Idź na tą platformę wielką. Doskoczysz stąd. Może stąd doskoczysz.
No jasne.
No to idź tam. No.
Skrzyneczko.
Szybciutko.
O.
Biegnij, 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 biegnij.
Kasiora, kasiora.
Biegnij.
No ale chyba muszę zdobyć całe, nie?
Skubańcu. A tam, ja cię teraz zastrzelę. Chodź tu.
Sam się zaszył.
Chodź tu, będę z ciebie strzelał. Ty, ale dziwnie mi.
No ale dziwnie mi się chodzi.
Mi też, nie? Tak jakoś.
No bo jak idę i potem ten, ale to tylko czasami.
No właśnie też tak mam czasami. Ciekawe czemu, nie?
Ja wiem czemu.
Czemu?
Teraz już nie wiem, bo zapomniałem.
<laughs> Czekaj, czekaj teraz. Ja cię popcham.
Sam się pchaj.
Wskakuj i zbuduj to.
Bo budowniczy.
Niczy buduję i teraz se wespnę. Chłe, chłe, chłe. Nie musiałeś tego budować. No ale dobra. Skoro tak bardzo lubisz moje towarzystwo. A nie musiałeś, sorry. Dawaj szybko. Szybko!
No i zepchnął mnie. No i może tam dalej przejdziesz i tam.
A może nie?
No to ja poczekam już sobie.
No ty leniu śmierdzący.
Bierz kasę lepiej.
No o, jeszcze czego. Dla kogo kasa, dla tego kasa. Ja będę więcej miał. Będę miał więcej? Już mam więcej.
Nie.
Nie mam. No kurde, jak to jest możliwe? No!
Ja.
No bo to mnie speszyłeś mnie. Jo. Stupid, nie?
Jestem pierwszy.
Tak. Chyba na lewo.
Czekaj na mnie.
No teraz czekaj. Chodź szybko, idziemy. Uważaj, bo spadniesz. Tu tak szybko chodź. Będę pierwszy. Chłe, chłe, dawaj. Oberku, co dzisiaj robiłeś w szkole?
Byłem w szkole.
I tak? I co się działo?
No, uczyłem się.
Uczyłeś się?
A ty?
No a ja to nie wiem, co ja robiłem, <laughs> nawet nie pamiętam. Ja dzisiaj jestem w ogóle taki śpiący przez ten tydzień, Ober.
A jestem, kurde.
Jaki jesteś?
Jestem.
Jesteś?
Jaki jestem, taki jestem.
<laughs> Jaki jestem taki... Ober! Ja, patrz, jak ja uniki robię, jak ten James Bond. Ale jazda.
No jaki James Bond?
Czekaj, no ja, bo ja chcę cię osłaniać, a ty mi nie dajesz.
No ty mnie osłaniasz, James Bondzie jeden.
No, ja osłaniam. Patrz, ubieram czapkę, ja, patrz. Ty nawet nie pasuje do uniformu mojego, patrz, fajnie, nie?
James, czapka Bond.
Ty bijesz... James czapka Bond. Czekaj, bo mnie zabiją, ja biję łopatą, ja biję...
Aha.
Czekaj, to trzeba zamknąć, czekaj.
Chodź tu. Chodź tu, walnę cię łopatą.
Widzisz, to trzeba zamykać. Tak mi się zdaje. Nie, a może nie?
Jak kupisz mi łopatę, to cię zabiję.
Ober, <laughs> proszę cię! Jak kupię ci <laughs> Ty jak coś powiesz, Ober. Patrz, zapukam.
Nie zapukasz.
Zapukam. Weź, osłaniaj mnie! Osłaniaj, bo mi granat wybuchnie. Szybko, Ober! Ober!
No to było go nie odpalać.
Ober! A. Ja nie odpalałem granatu.
No to czemu...
Obciuś, ty mnie rozbraj. Weź se czapkę ubierz.
Serducho.
Weź se czapkę ubierz. No ubierz se czapkę.
Nie, bo nie będzie mi pasować.
Będzie ci pasować. A coś ty się taki ostatnio wybredny zrobiłeś?
To dzięki twojemu towarzystwu.
No, <laughs> dziękuję ci bardzo.
Nie ma za co.
Wejdź, zbierzemy tego True Adventure.
Motor!
O nie, no nie, ja chcę motor.
Czam!
Odejdź, ja chcę. No deklu.
Taki drift.
Ja, drift. Ja ci coś zaraz... No i pięknie, no i masz motor.
A ja przeżyłem.
A ja też. <laughs> No i to głupie jakieś. Czy ja to odbiję łopatą? Pociski odbiję łopatą. A on cię w końcu zabije, zobaczysz.
Nie zabiję mnie, bo to jest...
No bo ja go pacnę. Ty, jak to <laughs> wygląda jak Bambi, nie? Wracaj tu! Dobra, dostał łopatą. Koniec. O nie!
Jadę sobie, jadę na motorze.
Ty, no co, dziwnie mi się gra strasznie.
I nie jadę, ale już jadę na motorze.
Ty, te granaty mnie nie dotykają w ogóle. Obciuś, wejdź to tamto wiedź.
Jadę na motorze.
Jedź w tamto wiedź. Ty, ja też mam, patrz. Ale ja, ty, ja, fuj, ja mam, no ja mam rower.
<laughs> Ty masz rower pocztowy.
Ja mam rower pocztowy.
<laughs> Jadę sobie, jadę.
Ober, wiedź tu, chodź tu, wiedź tu. A dobra, nie musisz. Kurde, zginąłem.
Jadę sobie, jadę, a ja wziąć tę kasę.
Czekaj, bo się zacina. Czekaj. Czekaj.